Dzień dobry, witaj mój drogi YouTubie. Dzisiaj trochę z wysokości. Stemplowanie zakończone. Pełny komplet wszędzie. Tutaj tylko otwarta przestrzeń do klatki schodowej, po to, żeby ślizgi wyciągnąć i dopiero wtedy ostatecznie jeszcze na czterech, a tu może na trzech stemplach podeprę to zwieńczenie klatki. A moi kochani, kuchnia już w połowie wydeskowana. Pokażę wam to dzisiaj od góry, jak to wygląda. Nie wychodzę wyżej, ale powiem wam, że serce rośnie. Jeszcze dziury w deskach, ale nic to. Zadeskujemy, podocinamy i będziemy zbroić. Pozdrawiam.